No i witam was wszystkich w wielkim finale. Wielkim. Miejmy nadzieję, że to będzie wielki finał. Dwie rundy po... Hmm. Osiem okrążeń, więc na pewno to będzie duże wyzwanie. Grand Slam Final. Zobaczymy, czy jest jakiś nowy samochód. Nie, nie ma żadnego nowego samochodu, to bierzemy nasz stary, ulubiony samochodzik. Zmienimy jeszcze na jakiś a, ładny, na pożegnanie kwiatuszki. Szczęśliwe kwiatuszki, szczęśliwa muzyczka, ponieważ kończymy z Dirtem Showdown. I oczywiście nutka w tle. Jeju, co to za eight ball? Na Grand Slam Finale.
Go! And here we are at the final stages of the championship.
I oczywiście jak w, w Los Angeles zawsze mam lagi.
Who's gonna emerge victorious?
Dobra, już ustąpiły. Ale y, te fajerwerki, a właśnie te fajerwerki, co są tutaj, powodują te moje lagi. To znaczy w tle co są.
And they are struggling to keep control.
Ty tamtego wziąłeś, wyjebałeś, to dla ciebie. No i tak. Już po prostu tak, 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 tak chcę ukończyć tą grę, mieć to za sobą i się cieszyć z tego, z ukończenia tej gry, no bo naprawdę mm, pokuszę się o takie podsumowanie całej tej serii.
Moving on up. T-bone.
Gra ma niektóre naprawdę bardzo ciekawe tryby. Jeżeli ktoś lubi gymkhanę, to na pewno nie będzie gra dla niego, ponieważ tutaj jest bardzo mało tej gymkhany, a spodziewałbym się czegoś innego, no bo Showdown to w końcu jest popis, a nie jakieś tam rozwałka, no to, to, to powinno się nazywać Dirt Demolition, a nie Dirt Showdown.
Drivers saying hello as they pass. Showdown
No ale no w końcu jednak...
Nice and juicy T-bone.
Jeju. Jeju. No ale w końcu jednak taką nazwę nadali, to
Nice overtake.
jednak moje pierwsze przypuszczenia się sprawdziły, że to będzie nastawienie na takie, e, na taką rozwałkę właśnie, jak te eight balle czy coś w tym stylu. Ale no jednak trochę więcej by się przydało tej, tej gymkhany, no i no i tak trochę szkoda. No ale cóż, no, no niestety tak bywa, wszystkiego nie możemy mieć. Oczywiście ten eight ball jest fajny i ciekawy, no ale jednak on się nam zaczyna nudzić. Je-, jest to bardzo małe ro-, rozróżnicowanie, ponieważ co drugi wyścig to jest albo właśnie ten eight ball, albo race off, gdzie, gdzie po prostu już nam to pod koniec się zaczyna nudzić.
T-bone straight into the side. Side walk.
Jeszcze te długie wyścigi po osiem okrążeń są naprawdę e, dołujące i denerwujące, no bo jednak cały czas ścigając się z nimi i cały czas wypadając z tej trasy, jesteśmy po prostu no skazani na jakieś
Three laps left.
błędy i cały czas powtarzanie tego nie jest zbyt przyjemną wizją dalszego ciągu tej gry.
Maximum damage.
I tak, jak ja znowu tego nie ukończę, to będę miał e, ciężko. O tym właśnie mówię. trzysta sześćdziesiąt, ale w powietrzu, to znaczy bokiem.
Body shot.
Więc jest naprawdę super. I, I mamy teraz mało życia i znowu będzie się zastanawianie, czy ja dojadę do końca, czy nie. O, fuck.
They are wrecked.
Tak, Gruber, Olsen. Jasne. Nie, już teraz skupię się tylko, żeby dojechać do końca. Ponieważ... E,
There's the rub.
ponieważ e, zobaczcie, jak ja już mam mało życia. No i o tym właśnie mówiłem! Ostatnie okrążenie. Jak zawsze. Ostatnie okrążenia to tutaj jest po prostu totalna zmora tej gry, ponieważ w ostatnich okrążeniach ta gra, nie wiem, nabiera takiego jakby zrywu, że wszyscy nagle myślą, a masz mało życia, to, to musimy ciebie zniszczyć.
And here we are at the final stages of the championship.
Tutaj jeżeli e, nie będziemy mieli dużo życia, nie ma co się liczyć z dojazdem do końca. Bo zawsze będzie taka sytuacja, że albo ktoś w nas e, przycedzi z tyłu, albo z boku. Tak jak teraz. Na przykład pięknie nas wyrzucił e, w bok. E, lekko w tył, wystarczy puknąć, e, że nas zawodnik komputerowy puknie w tył, to my od razu tracimy przyczepność i po prostu nie, nie mamy nawet jak tego skontrować. A, kanapka. Najfajniejsze jest to, że jeżeli my tak pukniemy, to oni od razu odzyskują e, sterowność i po prostu mogą, mogą dalej jechać. Robią po prostu piękną trzysta sześćdziesiąt i tyle. My, niestety przynajmniej ja, nie mam takiej zdolności i nie umiem robić tutaj trzysta sześćdziesiąt w miejscu, może nie tym samochodem. Ale natomiast tamci to, kurde, każdym samochodem mają. I to też jest najlepsze.
They've got to give that turn around.
You ran wrong way.
Szczególnie je-, jeszcze podobają mi się te dwa malutkie samochody, które powinny być totalnie podatne na, na tą moją większą masę, no bo w końcu to jest o wiele większy samochód i on powinien być o wiele bardziej stabilny na tym wszystkim, ale niestety tak nie jest.
That's gonna leave a sore spot. Sweet overtaking there.
Dlaczego tego nie wiem. E, natomiast te małe samochody mają większą moc jakąś przebicia niż te duże. Ale jak ja grałem jakimś tam małym, e, tym, tak, tym małym samochodzikiem, to on był w ogóle bardzo szybki był, ale przy jakimkolwiek uderzeniu on po prostu się gniótł jak puszka.
Vicious T-bone.
I to było właśnie najgorsze. No ale dobra, mm, tak podchodząc jeszcze do podsumowania. Tryb, e,
There's debris flying left and right here.
jasne. Tryb, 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 tryb. Smash Hunter, gdzie musieliśmy rozbijać, e, dobry, dobry pomysł, ale trochę kiepskie wykonanie. Dla mnie powinien ten tor być oddzielony jeszcze takimi może pachołkami. Zobaczcie, był ten mały i nas po prostu nie ma. Powinien być wydzielony pachołkami, ale po prostu też to jest dobre, ponieważ mamy trochę wolności takiej na tym torze i możemy sobie sami wybierać.
Three laps to go.
Ale to więcej, e, spędzamy na szukaniu tego, niż na, na takiej przyjemnej, rozwałkowej jeździe. Nie, nie wiem, czemu tak jest, ale po prostu tak, tak jest. Takie mam swoje odczucia i bardzo żałuję. A naprawdę tryb, e, fajny. Fajnie skomponowany, tylko trochę mm, pomysł.
It's like car tango.
Pomysł jest naprawdę bardzo fajny.
Knock, knock. Anybody in there?
<sighs> No i cóż. A później Trick Rush. Dla mnie trochę zbyt łatwy. A dlaczego? Ponieważ możemy robić cały czas te same triki. W Dircie trzy nie mogliśmy tak robić. I było to trochę karane przez grę. Tutaj czegoś takiego nie doświadczyłem. Jasne, o, zobaczcie, to było po prostu świetne. O, i druga, jeszcze trzeci nas walnie, no. Przecież jakby to mogło być inaczej.
Moving up the field.
No i tak, mamy ostatnie okrążenie.
Last lap.
Ostatnie okrążenia są w tej grze najgorsze. Przecież to jest po prostu katorga, to, to ostatnie okrążenia. Przecież na, nagle ktoś nam po prostu wjeżdża w tył i jesteśmy niezdolni do dalszej jazdy. jazdy. Gruber.
The winner is decided.
Ja myślałem, że, że uda mi się go jeszcze wyprzedzić, ale nie.
Another one made it.
Ale dobra, pierwsza runda, drugie miejsce, w drugiej musimy zająć pierwsze miejsce, tylko żeby Gruber nie zajął drugiego.
Musimy się strzec z Gruberem i tyle. I co jeszcze? Że jest to wielki finał, miejmy nadzieję, że to już będzie koniec i dlatego tak się pokuszę o to podsumowywanie tego, ale zobaczcie, jaka to jest po prostu wielka arena i osiem okrążeń po takiej arenie to jest naprawdę
Go! I'm so excited. This is a race of legends tonight.
męczące jeszcze, jeżeli ktoś gra na padzie i na strzałkach, to naprawdę już mnie palce tak bolą
Got your cameras, people, because this is the one you're gonna wanna tell your grandkids about.
od grania, że, że szok. Jeszcze te lagi piękne. Nie wiem, optymalizację mam, mam tak zrąbaną, że gdy są jakieś fajerwerki, to po prostu mam lagi.
They rear-ended them.
Nie wiem, czy to przez nagrywanie frapsem tego, ale to, to też mo- może być powód jeden tego.
Traction and spinning out.
Nie, kurde, kółka kręcę jak... Yy, I nie wiem, może to jest właśnie poprzez to nagrywanie, ale może i nie.
They'll feel good about that pass. T-bone turmoil. Side swipe. Shunt.
Oho.
There's a new leader out on track.
Dobra, jedziemy. Jedziemy jak na razie dobrze. No chyba chciałem to wszystko podsumować. No Race Off, totalne wyścigi, w których no nie za dużo się dzieje, no bo jednak nie oszukujmy się, tam jest mało rzeczy, są to normalne wyścigi, eight ball z tymi właśnie przecięciami się też nie jest to jakoś bardzo porywające, a czasami nawet wkurwiające, bo gdy tak cały czas w nas ktoś wali, mamy naprawdę już serdecznie tego dość i, i te wszystkie błędy, które nie my popełniamy, tylko inteligencja komputerowa, no, mszczą się na nas właśnie w ten sposób, że, że to my bardzo często zostajemy wypchnięci albo przyblokowani przez innego zawodnika, który wypadł.
Turn for the worst.
I nie mamy możliwości jak uciec, no bo ten tor, te tory są po prostu bardzo wąskie. I to jest właśnie tym spowodowane. Ale czemu tak jest, to, to nie wiem.
Watch the paintwork.
A może dlatego, że ten samochód jest trochę większy, szerszy i dlatego nim się tak ciężko jeździ, no ale powiedzmy, że, że to nie dlatego.
Mogę pochwalić tą grę za soundtrack, ponieważ jest ona, ona jest wyposażona w świetny soundtrack.
Smooth overtake.
No, natomiast e, jedyne, co mi się nie podoba, to właśnie ten, no może nie ten tryb, tylko właśnie taka natarczywość tych zawodników tych. Oni po prostu nie myślą jakoś tak racjonalnie, tylko myślą, żeby się po prostu przez na, przed nas władować i tyle.
They are
No niestety też um, zrobione jest to tak, że, um, że gdy my jedziemy na końcu, gracze po prostu komputerowi zwalniają i dają nam się dogonić. Natomiast e, gdy my jedziemy z przodu, gracze dostają nagle jakiegoś niesamowitego kopa i są w stanie nas dogonić w przeciągu jednego okrążenia i, i to nie jest dla nich żaden problem. E, bardzo często jest tak, że ci zawodnicy komputerowi mają nieskończoną ilość tego boostu i potrafią go właśnie wykorzystać w bardzo dobry sposób przy naszym e, przy wyprzedzaniu. Jeżeli my, my włączymy przy wyprzedzaniu ich ten tryb boost, oni potrafią się tym obronić i jeszcze dalej pojechać na tym booście, gdy nam już się skończy pełne wykorzystanie tego. Więc naprawdę tak trochę szkoda. No ale tak jak zawsze gracze komputerowi sterowanymi przez komputer byli tak wybajeżeni. No i z tym nie mamy co się kłócić, ponieważ zawsze tak było i to jest po prostu normalność. No ale cóż, dojeżdżamy do końca okrążenia, ósmego, ostatniego okrążenia. Miejmy nadzieję, że to wygramy.
And that's the win.
No i wy-, wygraliśmy to i, i pytanie teraz, co będzie na sam koniec? Czy będzie jeszcze jakiś wyścig, czy może to już jest koniec? Zostawiam was w spokoju, odezwę się później. Czy to było zakończenie? Tak jakoś nie wiem. Chyba tak. Ale zaraz zobaczymy, się przekonamy.
Damage Titan. Tak, to już jest koniec. Zostawiam was z napisami końcowymi. Mm, I to tyle. Zakończyliśmy Dirta Showdown, tryb kampanii, tryb single player, tryb Dirt Showdown. Nie wiem, jak to jeszcze można nazwać. No i cóż. To na dzisiaj już tyle i z tej gry jest tyle. Nie będę wam oczywiście puszczał tych napisów końcowych, bo przecież kto by chciał to oglądać normalny. I jeszcze o jakieś prawa autorskie by mi się do muzyki przyczepili. No ale to już jest tyle z tej gry. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania i oglądania innych odcinków i innych serii, które nagrywam. Na razie to tyle. Trzymajcie się
Hey kid, that was legendary, my friend.
ciepło.
But the party doesn't stop here. Head online and show the world what you've got.
Tak. To jest już na tyle z tej gry. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.